Szalom. Kolejną literą hebrajskiego alfabetu jest litera Mem. Na tę literę rozpoczyna się między innymi dość ważne i bardzo często występujące w Biblii hebrajskiej, hebrajskiej słowo, które wymawiamy jako Midbar. Midbar należy przetłumaczyć jako pustynia, czy miejsce pustynne, miejsce opuszczone, niezamieszkałe, podobnie jak w naszym języku polskim. Ale z jednej strony w Biblii hebrajskiej słowo Midbar będzie oznaczać właśnie miejsce przestrzenne, geograficzne, które jest niezamieszkałe, które jest opuszczone, również niebezpieczne i trudne, bo taka jest pustynia. Ale z drugiej strony wiele tekstów Biblii hebrajskiej będzie również używało słowa Midbar na określenie pewnego uprzywilejowanego i szczególnego czasu, jaki Izrael otrzymał od Boga właśnie wędrując po pustyni. Do niego też będą się odwoływać prorocy i wielu innych biblijnych autorów. Spójrzmy może na kilka przykładów. Na początku Księgi Powtórzonego Prawa powiedziane jest, Izraelici wspominają swoją historię, jak to wędrowali przez pustynię i w dziewiętnastym wersecie mówią: potem opuściliśmy Horeb i szliśmy przez całą tę pustynię wielką i straszną, którą widzieliście w kierunku gór Amorytów, jak nam Pan polecił i tak dalej. Szli Izraelici przez pustynię, Midbar, która była wielka i straszna. Rzeczywiście pustynia jawi się jako miejsce niebezpieczne, miejsce trudne, miejsce, gdzie panuje jakiś pierwotny chaos, nieporządek, gdzie nie ma miejsca na zamieszkanie ludzkie, ani też nie ma specjalnie zwierząt czy roślinności, chociaż jakieś, jakieś oczywiście żyją, ale nie takie, jak powinny normalnie. Pustynia była też w, w momencie, czy w przestrzeni kultycznej Izraelitów także miejscem, gdzie miały zamieszkiwać demony, gdzie wyganiano kozła Azazela po to, aby on tam na pustyni poniósł w te miejsce, w miejsce bezludne, poniósł grzechy Izraela. I tak w Księdze Kapłańskiej w rozdziale szesnastym czytamy: kozła wylosowanego dla Azazela, dla, dem-, dla demona, postawią żywego przed Panem, aby dokonać nad nim przebłagania, a potem należy go wypędzić dla Azazela na pustynię. I potem po całym rytuale powiedziane jest: w ten sposób kozioł zabierze ze sobą wszystkie ich winy do ziemi bezpłodnej, na pustynię właśnie, pustynia jako ziemia bezpłodna. Ów człowiek wypędzi kozła na pustynię. Miejsce, gdzie można doświadczyć też obecności demonów. Nasz Pan Jezus Chrystus podczas kuszenia na pustyni w sposób też doskonały mógł tego zasmakować i doświadczyć. W Księdze Jeremiasza, kiedy prorok będzie wspominał też czasy na pustyni, tak powie z jednej strony: Pamiętam wierność Twej młodości, miłość Twego narzeczeństwa, kiedy chodziłaś za mną na pustyni, w ziemi, której nikt nie obsiewa. Izrael jest świętością Pana. Więc Izrael miał wspominać czasy pustyni jako czasy takie pełne, jako miłość narzeczeństwa, czasy pewne sielskie. Ale z drugiej strony wyrzuca Jeremiasz swoje, swoim ziomkom mówić: nie mówiliście, gdzie jest Pan, który nas wyprowadził z kraju egipskiego, wiódł przez pustynię, przez ziemię bezpłodną, pełną rozpadlin, przez ziemię suchą, ciemną, przez ziemię, której nikt nie może przebyć ani w niej zamieszkać. A ja wprowadziłem was do ziemi urodzajnej. Tak widziana jest pustynia, jako ziemia trudna, bezpłodna, sucha, ciemna, gdzie nie można mieszkać. Rzeczywiście wiemy też, że Izraelici niestety na pustyni już szybko, bardzo szybko po wyprowadzeniu ich z niewoli egipskiej zaczęli szemrać i narzekać przeciwko Panu, bo na pustyni im się nie podobało. I tak w rozdziale szesnastym, zanim Izraelici otrzymali dar manny i przepiórek, powiedziane jest: i zaczęło szemrać na pustyni całe zgromadzenie Izraelitów przeciw Mojżeszowi i przeciw Aaronowi. Izraelici mówili im: obyśmy pomarli z ręki Pana w ziemi egipskiej, gdzieśmy zasiadali przed garnkami mięsa i jadali chleb dosyta, wyprowadziliście nas na tę pustynię, aby głodem zamorzyć całą tę rzeszę. Pustynia jako miejsce, gdzie nie ma życia, gdzie tylko jest głód i panuje i pokusa, aby jednak serce człowieka było odsłonięte. Rzeczywiście pustynia odsłania serce człowieka i to, co jest dobre, ale i to, co jest złe w człowieku. Stąd też prorok Ozeasz będzie wołał do Izraela jako do tej niewiernej małżonki, mówiąc, że Bóg będzie ją chciał jeszcze raz wyprowadzić na pustynię, aby tam doświadczała jego tej miłości. Mówi w drugim rozdziale, szesnastym wersecie Ozeasz: dlatego zwabię ją, niewierną małżonkę, zwabię ją i wyprowadzę na pustynię i przemówię do jej serca. I tam właśnie poślubię cię sobie na wieki, poślubię przez prawo i sprawiedliwość, przez miłość i miłosierdzie. Poślubię cię sobie przez wierność, a poznasz Pana. To właśnie na pustyni ma Izrael na nowo doświadczać i słuchać głosu Pana w sercu, bo tam właśnie na pustyni ten głos rozbrzmiewa szczególnie. Psalmista również będzie się odwoływał do tego czasu kuszenia na pustyni i w, w słynnym psalmie dziewięćdziesiątym piątym, tym psalmie Invitatorium powiedziane jest: obyście dzisiaj usłyszeli Jego głos, nie, nie zatwardzajcie serc waszych jak w Meribie, jak na pustyni w dniu Massa, gdzie mnie kusili przodkowie, wystawiali mnie na próbę i doświadczali mnie, choć dzieła moje widzieli. Pustynia jako miejsce próby, pustynia jako miejsce doświadczenia, gdzie można, gdzie Bóg doświadcza też serca człowieka. Jednak przez proroków, przez Izajasza, przez tak zwanego drugiego Izajasza, Bóg też będzie zapowiadał nowy czas, kiedy na nowo otworzy drogę na pustyni, drogę, gdzie będzie można znowu doświadczyć Bożej obecności. Mówi przez Izajasza Bóg o cudzie nowego wyjścia. Nie wspominajcie wydarzeń minionych. Rozdział czterdziesty trzeci. Nie roztrząsajcie w myśli dawnych rzeczy, oto ja dokonuję rzeczy nowej. Pojawia się właśnie. Czyż jej nie poznajecie? Co to za rzecz nowa?
Otworzę też drogę na pustyni, ścieżyny na pustkowiu. Sławić mnie będą zwierzęta polne, szakale, strusie, gdyż na pustyni dostarczę wody i rzek na pustkowiu, aby napoić mój lud wybrany. Bóg obiecuje nowy cud, właśnie woda, czy dostarczenie wody, rzek na pustkowiu, a więc to miejsce, gdzie pozornie nie ma życia, ma stać się nagle miejscem pełnym życia dzięki Bogu. To wszystko, o czym mówimy w odniesieniu do pustyni, będzie również obecne w Nowym Testamencie. I oto święty Paweł w pierwszym liście do Koryntian powie, że to wszystko, co się wydarzyło Izraelitom, całe wydarzenie wędrówki przez pustynię, było pewnym znakiem albo obrazem tego, czego my doświadczamy, aby nas pouczyć. Nie chciałbym, bracia, rozdział dziesiąty pierwszego do Koryntian, nie chciałbym, bracia, byście nie wiedzieli, że nasi ojcowie wszyscy co prawda byli pod obłokiem, wszyscy byli ochrzczeni, wszyscy spożywali ten sam pokarm duchowy, pili ten sam napój. Pili zaś z towarzyszącej im duchowej skały, a skałą był Chrystus na pustyni. I później opowiada jeszcze o tych elementach życia na pustyni i mówi: nie szemrajcie, jak niektórzy z nich szemrali na pustyni i zostali wytraceni. Wszystko to przydarzyło się im jako zapowiedź rzeczy przyszłych, spisane zaś zostało ku pouczeniu nas, których dosięga kres czasów. Nas, którzy żyjemy w Chrystusie, dosięga kres czasów i ten temat pustyni, Midbar, możemy przeżyć jako odniesiony do nas, gdzie Bóg chce nas doświadczać, próbować, ale też mówić do naszego serca i swoją opiekę i czułość nam okazywać. Shalom.